Witamy widzowie w kolejnym odcinku z Minecraft Survival z Oliwią. Dzisiaj zajmiemy się budową domku.
Nie ma. Faktycznie.
Boję się tego, co wymyślisz.
Zapomniałam.
Jak zapomniałaś?
Idź pozbierać drewno. Masz.
Mega, mega quest tu mi dawać. Żelazną?
Tak, lepsze nie dostaniesz.
Ty nie dostaniesz, okej.
Musisz sobie na nią zapracować.
Pracować. Jakie drewno?
Defaultowe, bo nie ma żadnego ciekawego.
Golem jest w dziurze. Nie ma Zbyszu.
Zabij. Potrzebuję, zabijaj, bo ja potrzebuję na kowadło, żeby zrobić Janka i dzbanka. Konwersują z sobą. Ile ci dał?
4. Kopsa do skrzyneczki. Ja nie mam drewna. To drewno trzeba zebrać, powiem. Kręci się.
Ja nie chcę dwóch Janków w domu.
<laughs> Janek i dzbanek. Dobra.
Chodź tutaj podróbo. Może być tylko jeden Janek.
Ile tego drewna potrzebujesz na ten dom?
Dużo. Parę staków. Właśnie poszukam miejsca na domek.
Jeśli będzie i kordy 5000 na 69 000 na 80 tysięcy.
Ale ty mi pomożesz.
No żebym nie.
I pomysł też. Też pomożesz mi wymyślać.
Ty nie masz planów w głowie na ten domek już?
Nie, nie mam. Jakiś pancernik. Czemu one się tak orespią? Nie podoba mi się to.
Pernik? Wiesz, że ja tą żelazną siekierę całą zużyję, nie?
Nie będziemy diamentów zużywać na siekierę.
Wiem, wiem.
Potrzebuję jedzenia. Tylko 4?
Na tyle mi siekiery wystarczyły.
Idź do mojego domku. Weź sobie...
Dobra, zrobię se.
Ale nie diamentową. Gonią go zombie. On głupi jest jakiś? Ej, Plazma, musimy pozamykaj villagerów przy dwóch domkach. Zabuduj ich po prostu, żeby nie mogli wyjść. Czemu dzbanek przesunął?
Dzbanek. Janek i dzbanek.
Nie.
Zombie z żelazną łopatą.
Rurą.
Drapniesz łopatę? Dwa małe pierdki.
No dokładnie to było.
Dwa małe zombiaki mi się zespili przed twarzą. Giń.
Ja tylko zrobiłeś jakieś odgłosy szympansa, okej.
Ja pitole, no. Dwa małe skurczybyki mi się zrespiły przed twarzą. Ajajajajaj.
Zetnij to drzewko jeszcze koło mnie. To ile masz staków?
Raz, dwa, trzy i pół.
Nie postarałeś się.
Nie postarałem się.
Nie dobra, jest git. Ja nie wiem, ile ja potrzebuję. Okej, plazma, to ja teraz tak, patrz. Co ty robisz? Usuń to. Masz to, to.
Co? Co i co mi z tego?
No i to. No weź to. I widzisz, owieczki są. Zrób zagrodę dużą. I rozumiem.
Nie.
Owieczki i...
Ja nie jestem farmer.
Ale owieczki i krówki mają być osobno.
Jakie wymagania!
No bo zawsze tak się robi, no one się mieszają później. I żeby to było duże, ale nie za duże i nie rób na tym terenie.
Podczas tego zrobić.
Znaczy zrób, ale tutaj, w tym miejscu. Tylko najpierw trzeba powiększyć.
Zrób, ale nie zrób.
Masz, pomóż mi powiększać. Dobra, zrób tą zagrodę. Wyznaczę ci rogi.
Róg, jeden róg, drugi róg. Crafting na środku.
Chyba jest równo.
Jak się robiło?
Tylko jeszcze sprawdzę, czy równo.
To jest płot?
To jest równo.
Zamknąłem się. Zepsułaś.
Nic nie zepsułam.
Crafting został w środku.
Tu masz krowę, tutaj masz owcę.
Może jakieś wejście do tego by się przydało.
No furtkę. Albo dywanik.
Ja
Nie tutaj. Tu, bo tutaj jeszcze musisz zrobić płotki. Do tego.
Jak tu?
No bo tu jedno będzie na krowę, a drugie na owce. A furtkę tutaj daj. Niosę to, co lubią krowy i owce. Nie, dlaczego ja mam po angielsku Minecraft? To tragedia. Tragedia. Po polsku.
Jedna krowa sama weszła. Stój tam! Stój! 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 Właśnie tu. Idzie za tobą!
No nie, no idź sobie. Weź go. Weź go stąd.
Poszła sobie. Zamykaj, mamy dwie owce. I zombiaka.
Dobra. Jeszcze jedna krowa by się przydała. One more krowa. Piłeczka. Masz. Szukaj krowy.
Szukaj mućki. Nie, to świnia.
Co ja robiłam?
Domek.
A, ty nie miałeś rąbać drewna, tylko krówki szukać.
Drewno ważniejsze.
Krówkę szukaj.
Krówka się zrespi prędzej czy później. Drewno się samo nie zbierze.
No jak? Nie no, krówki szukaj.
Muł. Jest mućka.
Jest?
Jakieś 1000 bloków w domu, ale jest.
To good.
Drewno.
Bierz wszystkie.
Ale kurde, nie da rady wszystkich zatrasnąć za nim.
Weź je. No bo szybciej się będą wtedy robić małe krówki.
No ja teraz pieska znalazłem, jak wszystkie kości przerobiłem na morze.
Kurde, coś dziwnie oryginalnego mi wychodzi tutaj. Widzisz w tym coś?
No, coś tu jest. Ja jak to wyjdzie, to nie wiem.
Ale chodzi, żebyś nie przesuwał w stronę Janka, bo nim się mylą.
<laughs> Oni ci się mylą. Wieśniak wywalaj. Kilof. Siekiera, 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 motyka. Oliwia potrzebować więcej drewna na większy domek.
A może mi tyle wystarczy, nie wiem, nie wiem.
Ale i tak idę nazbierać.
Ale ładne widoczki. Bo nie chcę ci budować i tak musisz mi pomóc.
To ci pomaga zbierać ci drewno.
W budowaniu.
Ja nie jestem architektem.
Ale ja ci nie każę projektować nic.
Nie.
Ja ci każę po prostu być ziomkiem od brudnej roboty. Ci po prostu, słuchaj, ja zrobiłam projekt, to będziesz stawiał ściany, podłogi robił. Dobra, odpalę sobie ten projekcik na telefonie.
Projekcik.
Zrobiłam, ale no rozmnożyłam je, ale pamiętaj, żeby też to robić, bo to się przyda.
One to powinny robić same, jak jest noc.
Nie, bo one potrzebują jedzenia.
Dobra, jak to budujemy? <laughs> Damy go.
Weź zrób mi trapdory.
Ile?
8, na razie 8. I skrzynkę zrób, dużą. I połóż koło craftingu.
8 trapdorów.
Dużą skrzynkę.
Właśnie, jeszcze przydałoby się zrobić osobne miejsce na ten enchanting.
Ja zawsze robię osobny odcinek na robienie enchantingu.
O, rany. O.
Widzisz to, ile ich tu jest?
What the fuck? Coś ty zrobiła?
Nic! <laughs> Jakby to jest... W Minecrafcie jest takie coś na wioskach, że może być jakby apokalipsa zombie, czy coś takiego. Starczy. Wiosa.
No panie rolniku, pogniewamy się, proszę wywalić już.
No i te creepery. Creepery to są najgorsze. One mi wysadzą to wszystko w pizdu. Pomóż mi! Bigo, bigo, ja go będę trzymać. Ja się na niego patrzę, więc on nic nie zrobi.
Tak zrobiłeś, powiedziałam bez przesady. Plazma, marnujesz nasze drewno!
<laughs> Które ja zbierałem.
Jesteś najbardziej bezużytecznym pomocnikiem.
Ok.
Najgorszy pomocnik, jakiego miałam.
Idę po zapalniczkę. Pani architekt się zdenerwowała.
Nie, bo kurde, przypierdzielasz nasze pieniądze. Myślisz, że za darmo takie rzeczy można kupować? To wszystko kosztuje.
Tak.
Pół płytki i tak dalej.
W Minecrafcie tak. Najbardziej to jest za darmo.
Nie, nieprawda.
Chodź.
Nie myśl. Dobra.
Mhm.
Wiesz, i tak trochę w zapasie jest, ale no dobra. Dobra, Plazma, sorry, że cię zwyzywałam, jednak jesteś super.
Tak, tak.
Wiedziałeś, co robisz. Czy pewnie nie wiedziałeś, tak fartownie ci wyszło, ale dobrze jest. Uuu, w takim brzydkim miejscu. No dobra, na razie może być. Uuu, ale gówno. Ale mi się to nie podoba strasznie. Siekierę chcę. Plazma.
Siekierę chcesz?
Siekierę zrób. No nie, zasadziłeś kwiat.
O nie! Kwiatki! Kwiatki! Kwiatki!
Ej, wiem, co możesz zrobić. Zadanie bojowe. Idź do dżungli i pozbieraj liście dżunglowe.
Liście.
Tak, musisz ścinaczkę do włosów.
Ścinaczkę do włosów.
No do owiec, no.
Ścinaczkę do włosów.
Do wełny.
To się nazywa nożyczki.
Weszli mi tu!
<laughs>
Weszli mi na chatę, zombie. Zabij ich.
Nie, poradzisz sobie.
Uratowałeś mnie.
Proszę. Liście.
Oczywiście. Aha, źle to zrobiłam. No to trudno. A nie, dobrze. Czyli jest źle. Nie podoba ci się. A gdzie te liście rzuciłeś? Tam w domku są?
Tak.
Pająk do ciebie idzie.
To nie jeden.
Creeper! Uważaj na creepery, błagam. Plazma. Ej, to jest ten dziad z tymi. Zabierzemy mu linię. Linki. Zabij go. Ale najpierw zobaczmy, co on ma do zaoferowania. Zobaczę, jak jest niewidzialny, to nie można z nim handlować. Nic ciekawego nie ma. Wiem.
O. Wiaderko mam, prawda?
Wytyfy. Niebieskie? Ej, nie no, ale musimy mieć razem domek.
No okej, to chciałam teraz to. Drabinki tutaj są.
Brakuje nam surowców.
A, bo to nie to. Co, drewna brakuje?
O, drewna, kamień.
Kamień aż tak się nie przyda. Możesz nakopać trochę drewna. Się nakopać.
I... Dobra, ja bym poszedł do jakiejś kopalni, żeby po prostu uzupełnić zapasy kobla. Brakuje mi na tulsy, żeby robić. No to skórki.
O, okej. Trochę jest, no. Troszkę.
No.
Odrobinka jest.
Drobinka akurat, całe dwie siekiery poszły. <laughs> Tylko jeszcze powie to. Ja tego nie potrzebuję. Ja potrzebuję. Sadzam kobel.
Gdzie mój dirt? O tu.
<laughs> Masz dirt. Kości na pieski.
Się musi pieski mieć i będziemy robić im zbroje, których nie da się ściągnąć i jedyny sposób na ściągnięcie ich to zabicie pieska.
Ty. Nie, nie będziemy zabijać psów.
No wiem, nie chcę. A ja mam kota, zapomniałam.
Ty masz 3 koty.
Trzy koty. Będzie ich jeszcze więcej.
Nie być. Oliwia zostanie kociarą w odcinku 5. Tam będzie ze 100 kotów tam będzie. Okej. Prawda? Czemu tak?
Gęste drzewo.
Więcej drewna jeszcze potrzebujesz?
Co? Nie, tylko mówię, że robię gęste drzewo, że liście. Gęste drzewo. Więcej drewna!
<laughs> Villagerowie do mnie spadli na głupi. Się zabili. Tam był sztandar.
A, villagersi. Tomki.
A to, o, zrób z tym coś z tym mikrofonem, bo ciągle coś puka.
Nie wiem. Ja nic nie zrobiłam z nim.
Tylko ci mówię, że ciągle coś...
Może kabel natykam. Teraz coś słyszysz?
A.
A, to nie wiem, o co chodzi.
O. Coś zaczęło wychodzić?
Coś zaczęło mi się nie podobać.
Aha. Ile creeperów.
Będziemy mieć u góry...
Niestety ja tam zresetowałem jakby, nie? Żeby na nowy plik się to tworzyło.
Okej, ale ja... Nie, ja zatrzymam je na razie po prostu, bo ja nie wiem, ile będę to budować.
Aha.
Ej, czemu posadziłeś sadzonkę dżunglowego drzewa u nas?
Nie, zawadza mi feku.
Ale co jak urośnie?
To urośnie, będzie drzewo do ścięcia.
Nie no, bejtuję, nie? Poza jesteś jakiś odklejony.
No. Często bejtujesz, więc czemu miałbyś teraz nie bejtować?
O! Siłbym miała bejtować takim czymś. Bo ja nie jestem nałogowym kłamcą.
Ja zginę.
No te creepery, poważnie, cały czas creepery się respią pod moim domkiem.
Woda.
Mam jakiś straszny ten... Straszny jest ten seed, po prostu cały czas się respi coś.
O, zaczyna wyglądać.
Plazma help! Teraz naprawdę help!
Idea.
Zapomniałam, że mam loa i zaatakowałam go.
O, ty żyją. Rybki połowię. Może jakaś książka się trafi.
Moje 24. Nie, mój poziom. Mam 7. poziom, miałam 24.
Ja
Szkoda, że tego nie nagrywałam. Nagrałeś to?
tylko.